Wyobraź sobie, że jest połowa lat 60., a zimna wojna osiąga pełną moc. Podczas gdy świat dopiero zaczyna myśleć o lądowaniu człowieka na Księżycu, armia USA planuje coś znacznie większego. Nie symbol, nie flaga, tylko pełnoprawna wojskowa baza. Z bronią, z komunikacją, z możliwością działania również ofensywnego. Projekt Horizon, plan, który naprawdę istniał, spisany, wyceniony i złożony jako propozycja do Pentagonu. Potem zniknął w archiwach na całe dekady. To nie teoria spiskowa, tylko realny dokument liczący ponad 200 stron. A im więcej się o nim czyta, tym więcej pojawia się pytań. Cofnijmy się do końcówki lat 50. Zanim do gry wkroczyła NASA, to wojsko miało pierwszeństwo w planowaniu misji kosmicznych. Projekt Horizon powstał z inicjatywy United States Army Ballistic Missile Agency. Ich cel był jasny – zapewnić Stanom Zjednoczonym dominację w przestrzeni kosmicznej. Nie propagandową, nie symboliczną, ale czysto militarną, a najlepiej z powierzchni Księżyca. Według planu pierwsze elementy bazy miały trafić na Księżyc już w 1965 roku, a całość miała działać najdalej rok później. Łącznie zakładano transport aż 245 ton sprzętu, modułów mieszkalnych, zapasów, narzędzi budowlanych, a nawet reaktorów jądrowych. Załoga? 12 wyszkolonych żołnierzy, gotowych prowadzić operacje w ekstremalnych warunkach przez wiele miesięcy. Koszt? Szacowano go na 6 miliardów dolarów. Astronomiczna kwota wtedy i dziś. Ale projekt Horizon nie był tylko logistycznym gigantem. Zakładał między innymi kopanie tuneli, budowę własnych systemów łączności i pełną autonomię od Ziemi. Jak na 1959 rok, to było na granicy science fiction. W planach znalazł się też jeden z najbardziej kontrowersyjnych punktów – rozmieszczenie broni jądrowej na Księżycu. Nie po to, by jej użyć, ale by odstraszać. Gdyby Związek Radziecki zdobył przewagę na Ziemi, USA miały mieć ostatnią kartę na orbicie. Chodziło o pokaz siły i zbudowanie przewagi psychologicznej. I choć dziś może to brzmieć jak szaleństwo, w tamtych realiach to był chłodny, strategiczny plan. Projekt Horizon zakładał nawet testową detonację ładunku nuklearnego na Księżycu. Nie jako akt agresji, ale demonstrację siły. Pokaz technologicznych możliwości USA poza Ziemią. Choć pomysł ostatecznie odrzucono, jego obecność w oficjalnym dokumencie mówi wiele o napięciach epoki.
Zanim jednak jakikolwiek element bazy trafił na orbitę, nastąpił przełom. W 1958 roku powołano NASA, cywilną agencję kosmiczną, która szybko przejęła wszystkie programy związane z eksploracją kosmosu. Dla projektów wojskowych, takich jak Horizon, oznaczało to jedno – odsunięcie na dalszy plan. Obawiano się, że wysyłanie wojska na Księżyc mogłoby zostać odebrane jako prowokacja i eskalować konflikt z ZSRR. Tym bardziej, że właśnie wtedy trwały prace nad Międzynarodowym Traktatem o Przestrzeni Kosmicznej, który zakazywał rozmieszczania broni masowego rażenia poza Ziemią. Księżyc miał stać się strefą pokojową, wspólną dla całej ludzkości. Gdyby projekt Horizon został uruchomiony, USA musiałyby się z niego wycofać niemal natychmiast po jego uruchomieniu. Oficjalnie projekt porzucono. Dokument trafił do archiwum i został odtajniony dopiero wiele lat później. Dla historyków to ciekawostka, ale dla niektórych początek teorii. Czy naprawdę zrezygnowali? A może projekt przetrwał tylko pod inną nazwą i poza zasięgiem opinii publicznej? Niektórzy twierdzą, że podobne działania mogły być kontynuowane w ramach tajnych funduszy Pentagonu. Że baza, choć może nie w tej formie, jednak powstała. Trzeba jednak jasno powiedzieć, nie ma na to żadnych potwierdzonych dowodów. Żadnych zdjęć, dokumentów, przecieków, które wskazywałyby na realną obecność USA poza Ziemią w formie wojskowej. Co nie znaczy, że temat zniknął. W 2019 roku powołano US Space Force, nowe siły zbrojne do działań w przestrzeni kosmicznej. Oficjalnie mają chronić infrastrukturę satelitarną i interesy USA. Ale wielu ekspertów zwraca uwagę, że to powrót do dawnych idei, strategii podobnej do tej z Horizon. Tym razem jednak możliwości są znacznie większe. Nowe rakiety, druk 3D, panele słoneczne, magazynowanie energii i wykorzystanie księżycowego regolitu jako materiału budowlanego. To, co w 1959 roku było nie do wykonania, dziś jest technicznie w zasięgu ręki. Co ciekawe, agencja DARPA, czyli wojskowy dział odpowiedzialny za rozwój przełomowych technologii, w ostatnich latach na nowo zajęła się tematem infrastruktury księżycowej. W 2013 roku ogłoszono projekt o nazwie Luna 10. Jego głównym celem ma być stworzenie technologii wspierających przyszłą obecność ludzi na Księżycu, zarówno cywilną, jak i potencjalnie wojskową.
Mowa o łączności, transporcie i systemach energetycznych. Oficjalnie brzmi to neutralnie, ale nie bez powodu, to właśnie wojskowa agencja zajmuje się tym tematem. To wzbudza pytania, czy to powrót do idei projektu Horizon? Nie wprost, ale podobieństwa są wyraźne. Pojawiają się wciąż te same elementy. Obecność strategiczna, monitoring Ziemi z powierzchni Księżyca, budowa infrastruktury w miejscu, do którego nie da się szybko dotrzeć. Tym razem jednak, zamiast tajemnicy, mamy deklarację o współpracy, stabilności i bezpieczeństwie międzynarodowym. To, co w 1959 roku było zakulisowym dokumentem dla Pentagonu, dziś staje się częścią otwartej debaty. Pytania są poważne. Kto i na jakich zasadach będzie mógł działać na Księżycu? Czy któraś z potęg spróbuje zabezpieczyć teren lub zasoby tylko dla siebie? I kto zdecyduje, gdzie kończy się badanie, a zaczyna kontrola? Bo choć oficjalnie żadne państwo nie może posiadać Księżyca zgodnie z traktatem o przestrzeni kosmicznej, to już prowadzenie stałej obecności, eksploatacja surowców czy budowa baz to obszary wciąż nieuregulowane. A tam, gdzie nie ma jasnych zasad, zawsze pojawia się wyścig. I tu wracamy do Horizon. Projekt nie był szalonym pomysłem oderwanym od rzeczywistości. Był pierwszym sygnałem, że eksploracja kosmosu to nie tylko nauka i odkrywanie, ale też strategiczna rozgrywka. Wtedy nie mieli nawet połowy technologii, jaką mamy dziś. A mimo to planowali militarną bazę, załogową obecność i pokaz siły poza Ziemią. Więc teraz, gdy mamy do dyspozycji sztuczną inteligencję, autonomiczne systemy i budżety liczone w dziesiątkach miliardów dolarów, co tak naprawdę może dziać się poza zasięgiem kamer? Dziś wiele krajów ogłasza własne plany księżycowe. Stany Zjednoczone przez program Artemis chcą powrócić na powierzchnię Księżyca i zostać tam na dłużej. Chiny rozwijają równoległy program, który zakłada stworzenie załogowej bazy w okolicach bieguna południowego, tam, gdzie znajdują się potencjalne pokłady lodu. W grze są też Rosja, India, Japonia i prywatne firmy, które mogą stać się partnerami albo konkurencją. W międzyczasie coraz częściej mówi się o potrzebie stworzenia kodeksu działań w przestrzeni kosmicznej. Ale równie często padają ostrzeżenia. Kosmos może stać się kolejnym polem konfliktu, nową areną wpływów, rywalizacji i technologicznej dominacji.
I właśnie dlatego projekt Horizon wciąż jest ważny. Pokazuje, że to, co kiedyś wydawało się szalone, dziś wraca jako logiczny element globalnej strategii. Że granica nie leży na orbicie. Że to, co miało być domeną naukowców i odkrywców, szybko staje się przedmiotem wojskowego planowania. Bo historia rzadko powtarza się w identycznej formie, ale często wraca z nowym logo, z nowym sprzętem i z nowym celem. A pytanie, które postawiono już w 1959 roku, wciąż nie traci znaczenia. Kto będzie rządził poza Ziemią?